Cztery. Witam was ogólnie w kolej... Przepraszam, nie w kolejnym odcinku, tylko w pierwszym odcinku z Brotato. Przepraszam, że niestety... Nie, nie, przepraszam, ja naprawdę, przepraszam, nie, ja się strasznie pomyliłem. Nie z Brotato, z ziemniaka. Tak, z ziemniaka. Yy, ogólnie to ja grałam, ja grałam kiedyś Brotato, ale przestałam, bo mi się znudziło. No mam tutaj jakieś postacie odblokowane, ale my sobie wybierzemy klasyczną postać. Chyba że chcecie senseja. No to to, to, to. Albo chyba, że chcecie tego. Ubierzmy tego, bo ja, bo nie wiecie, ale on ogólnie jest ten. Na nim się opyla brać bronię, ale dobra. Ogólnie Brotato to u mnie nie jest żaden Brotato, to jest ziemniak. Dlatego widzowie, miniaturka pod właśnie odcinkiem, bo pod Brotato będzie tam Brotato, napis ziemniak, bo to nie jest bro, bo to nie jest Brotato, tylko to jest ziemniak. Zapamiętajcie to sobie. Gramy w ziemniaka. Oczywiście zasięg nam się przyda. Oczywiście to też nam się przyda. Mamy piąstkę kolejną, mamy piąstkę kolejną, mamy piąstkę kolejną. I mamy dłoń. Ale mamy piąstkę kolejną i ulepszamy sobie na piąstkę niebieską. Fioletową, przepraszam. Ty, ale zobaczcie, jaki teraz jest cool. Dlaczego pewnie się zapytacie, Endor, dlaczego nie ma po pierwsze nowego odcinka z ogólnie Hollow Knighta? Przecież miał być, obiecałeś. Czy tam, czy tam obiecałeś, czy nie, jakby... Ten, no, sorki, że nie ma odcinka, ale dlatego, że po prostu um, nie, nie słychać mnie na nagraniu i muszę to ogólnie naprawić. I później po prostu, yy, wiecie, no później tam się zobaczę. Pe- pewnie będzie ten odcinek, ale po prostu wstawiam odcinek, żebyście mieli co oglądać. Bo wiecie, no tak trochę, no sporo dni minęło. No i wy zostajecie bez odcinków. Co teraz zrobisz, Endor? No, wrzucę po prostu jakiś odcinek z czegoś. Pewnie nie wiem, czy jutro będzie ten odcinek. Jeżeli jutro nie uda mi się tego zrobić, no to po prostu będzie też i z Brotato może odcinek. Nie, przepraszam, z ziemniaka odcinek, bo pamię- zapamiętajcie sobie, Brotato to u nas jest ziemniak. Jakby u mnie w kanale. Zapamiętajcie to sobie. No i ogólnie, dobra, musimy po prostu yy, ten ziemniak, okej? Ta, tak będzie. Myślę, że zabawniej. Dobra, ogólnie to jeżeli już mi tego się nie uda zrobić, to po prostu zrobimy to w taki sposób, że um, po prostu będzie chyba kolejny odcinek z Brotato, albo jeżeli wam się nie spodobają te odcinki z Brotato, no to po prostu zmieni się na jakąś inną grę, może na Geometry Dash.
Bo ostatni odcinek, no, był kilka tygodni temu. Ale to był taki mój... Nie był to jakiś mój taki najlepszy odcinek. Bo najlepszy odcinek to jest pierwszy z Hollow Knighta. On ma chyba tam czterdzieści dziewięć wyświetleń? Chyba coś takiego. W ogóle jak tam wam minął dzionek? U mnie bardzo dobrze. Mega. Dobra, co to jest? W ogóle ktoś z was gra w Brotato? Możecie napisać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawy też, czy ktoś w ogóle zna tutaj Brotato. No jak mówię, to sorki, że nie ma oczywiście odcinków z Hollow Knighta. Wiem, powinny być. Ale no, sorki, że nie ma, po prostu muszę to naprawić, żebyście w ogóle słyszeli coś. Bo jeżeli to będzie w taki sposób, że będzie nagranie, a wy nic nie będziecie słyszeli. No chyba, że dodam napisy, ale wolę chyba po prostu zrobić, żeby było mnie słychać. No bo kupiliśmy sobie jakąś rzecz i o, mamy dookoła oczu, ale chyba jak właśnie, jak kogoś chyba zabijemy czy coś takiego, to chyba, um, nie wiem, Czeka, czekajcie chwilę. Pa, patrz, patrz, jakie triki. Ło, pam, pam, bim, dum, dum, bum, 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 dum, bum, dum. Tak? Yy, ćwiczyłem je po pierwsze od samych mistrzów. Ja no żartuję, nie, <laughs> nic ja ćwiczyłem, ja po prostu wygłupiam się, bo oczywiście taki jestem. Ale jest tutaj dużo tam przeciwników. Potrzebujemy, wiecie co. Jakichś lepszych broni po prostu. Lepszych broni potrzebujemy. dwanaście nie zabraliśmy, no trudno. Ale myślę, że to zrobimy. Halo, czemu mi to się nie... Nie chcę tego zablokować, jest kto powiedział, że chcę to zablokować. Dobra, no i ogólnie mam nadzieję, że wam się... Ała! To mnie tak palec nagle zabrał. Mam nadzieję, że wam się spodobają te odcinki z Brotato, bo jeżeli nie, to będę strasznie smutny. Będę smutny. Wiem, że Brotato ziemniak. Po naszemu to jest ziemniak. Yy, ogólnie ziemniak. Zapamiętajcie sobie, że ziemniak to Brotato. Ogólnie ziemniak nie jest jakoś teraz taką super popularną grą, ale myślę, że ktoś tam jeszcze ją chyba nagrywa. Nie wiem. Chociaż nie wiem, nie oglądam, nie śledzę jakby treści medialnych.
Jakby tam wiem, że był jakiś reset memów i popularne było bardzo six seven, six seven. Ale teraz to już nie jest popularne. Chyba, nie. Nie, możecie napisać, czy ktoś jeszcze tego używa. Ja czasami jak tam się powygłupię, to powiem six seven, six seven. No ale tak ogólnie to do wygłupów z kolegami to używam akurat. To jest takie śmieszne po prostu. Six seven, six seven, nie wiem. Jeżeli ktoś tutaj się pojawi, ej, jak ty możesz w ogóle Enduri, jak ty możesz w ogóle używać takiego czegoś, to jest sam cringe. Tak szczerze, robię to, co chcę, nikt mi nie zabroni. Dobra. Mamy już ten, coraz lepsze rzeczy i mamy Bobociksa. Ten robocik jest bardzo fajny, bo on po prostu nam nawala je. Ale dobra, mamy ten. Pum, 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 pum. Zaraz myślę. Myślę, że ogólnie może wam się spodobać, Brotato i moje komentowanie. Jakby dla mnie po prostu, ja bardzo lubię gadać. Co nie? No ale też akurat wiele osób nagrywa z kamerką, ale ja nie nagrywam z kamerką. Nie wiem, nie mam jakiejś takiej potrzeby. Może jak będę kiedyś popularny, to może ujawnię swoją twarz, ale odłóżmy ten temat na później. Teraz gra łocie, panie, pa, jak strzelają. W ogóle? <gasps> Dwodzie, o tak! Chcemy to, prawda widzowie? Oczy trzy. Ja mam polskie tłumaczenie, ale o. Mamy pięść. Szybkość, ale szczęście. Kunaja sobie dajmy i ulepszymy na o. Epicki. No i nice. Myślę, że więcej chyba już nie będziemy wydawać, bo myślałam, że dostaniemy ten. Ale dobra, mamy już coraz więcej rzeczy. Co to jest? Kurde, jakiś mocny teraz się pojawił. No, to jest już dosyć ciężki tryb, bo to jest tryb jeden. O, akurat mieliśmy unik. W ogóle lubicie FNAFa? Bo się tak sobie myślałam, czy nie robić odcinków z FNAFa. Mógłbym zrobić w sumie odcinek, że ten, że ogólnie po prostu, wiecie, że ogólnie po prostu, um, o, patrzcie, jakiś zbrojca. Ten jest, ten jest już dosyć ciężki, w ogóle staje się już powoli ciężko się robi. Ale myślę, że jest git. Dobra, mamy to. dwadzieścia dziewięć nie zebraliśmy do... Yy, po... Nie, dobra. O kurde. O, myślę, że obrażenia. Może nie są git.
Nie wiem, czy kuna ja chcę. Obrażenie do... To sobie weźmiemy. Dobra, to. Medyczny. O, boli, boli. Nie wiem, musiałbym coś w sumie usunąć, ale i tak i tak jakby już za późno. No i też się zastanawiałam, czy nie robić po prostu odcinki z F NAFa, ale no na razie mamy serię Hollow Knight, więc dotrzymajmy ją sobie. Musimy ją skończyć, później będziemy się zastanawiać nad następną serią. Ale myślę, że następna seria to będzie Minecraft Survival. Tak coś czuję. Albo Minecraft na modach. Nie wiadomo. Zobaczy się. Ogólnie będę chciał zrobić też live'a. Będziecie mogli ze mną pograć, to jaka muzyka. Mam nadzieję, że za nią nie dostanę prawa autorskie. Prawda? Prawda, że nie dostanę? No tam, co ja wiem. Tu, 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 tu. Bardzo wam... Tam było strasznie dużo, no trzydzieści siedem, ale... Prędkość ataku, nie. O! To. Pancerz? Weźmiemy sobie. Mm, co to jest? Dobra, to jest git. Czyli co? Taki mają dwadzieścia procent. O, dobra. No i myślę, że idziemy na następną falę. Jak dostanę przecież, że prawo autorskie, że takie coś, że po prostu zablokuje mi, że nie będę dostawał ten kasy za filmiki, to i tak to mi nic nie zrobi, bo i tak i tak będę miał, bo ja na razie nie zarabiam. Dobra. Ale nie wiem, co... Dobra, ale... O nie, zbiliśmy sobie obronę. Bo miałam obronę. Nie, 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 nie. Dobra, nawalamy! Widzowie, nawalamy! Ja nie wiem, jak ja to przetrwam. No, Endor, nie wiem, jak to przetrwasz, jak dosłownie wchodzisz w przeciwników. Ja też nie wiem. A to jest już dziesiąta fala. Ja boję się.
On nie za... Jest! osiemdziesiąt, ale dobra. Regeneracja, szansa, prędkość, szansa, to nie, nie, nie. Nie, to bierzemy. Ja cię duszę, co to było? Dobra, kupujemy jakieś rzeczy. Prędkość ataków, nie. Nie, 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 nie. Odżywia. Nie, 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 nie. Dobra, dłonie możemy sobie kupić i połączymy. Zbieranie. Nie, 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 nie. Obszar, nie, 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 nie. Szczęście i tak i tak nam nie jest potrzebne. Ale, ale wiecie co, ulepszymy sobie to szczęście, żebyśmy nie mieli tego na minusie. Bo szczęście też jest dosyć potrzebne. No ale wiadomo, no my mamy teraz strasznie kryzysowe sytuacje i potrzebujemy naprawdę dosyć rzeczy. No, o nie, pojawiły się mumie. A mumie, wiecie, no są groźne. Ale w ziemniaku są jeszcze bardziej groźniejsze, bo mają wciul H P. Ale my mamy dowolone combo, naprawdę. My mamy dosyć ten. My mamy siebie, widzowie, kurde. Uciekamy. Co ja robię? Jak ja mam to przetrwać? Wy to widzicie? W sumie w Brotato się tylko używa klawiatury, żeby walczyć. Bo postać sama za ciebie bije, ja nie klikam. Jakbyście, jakbyście, jakbym ja klikał w sensie, to byście to pewnie słysze... Słyszeli! Bierzemy, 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 ładujemy. No, sto dwa! No, piętnaście szczęścia bet. Bierzemy to. Bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to. Szansa na krytyczny pancerz, ile ja mam pancerzu? No dobra, no dajmy to sobie. O Boże, dobra. Zmarnowałem niepotrzebnie pieniądze, nie wiem po co. O, dobra. Ale jest git, jest git, jest git. Damy sobie radę. O nie, o nie, o nie, no, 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 no. Dobra, bijmy, bijmy. Nie wiem, do, do którego tu jest fala, może do pięćdziesiątego nawet. A po pięćdziesiątce to nie, to już trzeba, tam będzie już chyba Armagedon po prostu. Jak na dwunastu już się dzieją jakiś ten. Wziąłem po prostu, mogłem wziąć w sumie cyborga, bo cyborg ma minigana. Nie wiem, czy w ogóle wygramy tą postacią, ale wiem, że można odblokować golema. No tutaj da się dużo postaci odblokować, ale ja wybrałem na tą, bo ona może mieć dwanaście rzeczy ponad. To jest po prostu mega dużo. Po prostu. To mega. A ja zaraz umrę i nie będzie fajnie. Dobra, przeżyłem. pięćdziesiąt osiem. Zbieranie.
Max P S. P, P, pyzy, pyzy, pyzy. To tak się mówi? Chyba tak. O mój Boże. Szczęście, nie będziemy mieli szczęścia. Dobra, bierzemy to. To nie wiem. Pięść! O tak, give me that. Dobra. O. Musimy minutę wytrwać. Boję się już, bo tutaj już się robi czerwono. I tutaj już... No nie wiem. Mój rekord to jest chyba właśnie trzynaście. Teraz za niedługo pobijemy ten rekord, ale gram najgorszą wtedy postacią. A macie bum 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 bum. Oczywiście, jeżeli sobie damy na jakąkolwiek postać. Chodź tu, chodź tu, my ciebie zabijemy. Dobra, dobra. Nie, nie, nie zbierzemy tego, nie zbierzemy. Nie zebraliśmy. Nie, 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 no, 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 no. Co? Ile ich tutaj się nazbierało? Ale ja bym w nich tak wjechał i brrr. Max P S. Nie, nie. Po... Walka wręcz! A, chyba tak miałem. Nie wiem po co mi, że nie. Bierzemy to. Bierzemy to. Nie! Obrażenia. Co mam większe obrażenia? No pięć. Nie wiem, czy dobrze postąpiłem. Mamy same epickie rzeczy. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. To jest jakaś masakra. Co dziesięć sekund stawiamy miny. O nie! O nie! Te małe! Te małe! Ja przez nie uma- umierałem bardzo często. Te małe skurczybiki. Dobra, ale pobiliśmy swój rekord. W ogóle, jak tam było dzisiaj w szkole? Dobrze? Chyba że chodzicie do liceum, albo do gimnazjum, albo do technikum. Albo chodzicie do przedszkola, albo do żłobka. Wątpię, że przedszkolaczki nie oglądały. Właśnie widzicie, co tu się dzieje przez te małe chaos. Totalny chaos. Inaczej się tego po prostu nie da wytłumaczyć. Po prostu chaos i tyle.
Wiecie, że ich coraz, coraz z każdą sekundą pojawia się więcej. To było bardzo ryzykowne, bo ja dosłownie... O, nie. Zasięg. Myślę, że zasięg nam się przyda. Mam już ponad sto dziesięć zasięgu, ale myślę, że możemy mieć wciąż więcej. Obrażenia. Co to jest? To... Zębatka, może inżynier... Nie chcemy inżynierii. Jezus Maria, zmarnowałam niepotrzebnie kasę. O mój Boże. Widziałem, że miałam zablokowane te rzeczy. No i już coraz więcej się pojawia tych. No i pojawiły się! O mój Boże. Ich tak nie lubię. Jakbyście grali w Brotato, to byście musieli... No i przegraliśmy! O, może zagramy sobie na pierwszym poziomie, dobra. Powód do... Czekajcie, sprawdzę, ile ten odcinek już trwa. dziewiętnaście minut, dobra, dobra, dobra. Start. Zagrajmy sobie tym razem ogólnie gamerem. Poczekajcie chwilę, bo... Sorki za tą ten, ale musiałem ten jeść, po prostu zjeść sobie żelka. No, głupoty innej się nie dało. Nie, dobra, wiecie co? Albo dobra, dajmy sobie to. To będzie nasz ostatni jakby ten, wiecie, żeranik, bo nie chcę jakoś tak mega długo robić ten. Ale ogólnie planowałem dodać jakieś fajne takie rzeczy. Na koniec odcinka od razu mówię, że będę na sto procent dodawał y, takie, że wiecie, że że po prostu um, no, że um, czekajcie chwilę. No, że w sensie kurde. O. No, że w sensie, że na koniec odcinka będzie takie te, będzie jakaś tam muzyczka sobie leciała i, i ten, i będzie tam pisało coś tam za, za, zasubskrybuj.
Albo ten, albo nie. Yy, zobacz poniżej. No i ogólnie tam będą pokazane trzy odcinki. Albo, albo będzie po prostu taka muzyczka, będzie pisało dzięki za oglądanie tego odcinka i tam będą jakieś inne pokazane, że możesz obejrzeć. No jakoś to będę zrobił, no ale tylko muszę to się też nauczyć zrobić, bo moje obecne odcinki mają tylko dobrą miniaturkę. To, że je wrzucam i wam się bardzo podobają, to nie oznacza, że one są super cool. No ja przez to się kiedyś nie stanę popularny. No jakby trzeba montować filmiki, ja oczywiście tam ten robię, ale ogólnie to takie dodawanie różnych takich memów albo coś, to też podwyższa chyba ten. To też chyba podwyższa zasięgi. Że ktoś się potrafi montować i to wygląda po prostu dobrze. Dobra, szybkość na arenie pojawi się więcej drzew, dobra. Mm. Hmm. Co ma najmniejsze obrażenia? Hmm. No niby to, ale to... Dobra, weźmy to i dajmy to. O mój Boże. Pamiętajcie, że jeżeli umrę, to odcinek się kończy. Jakby, że nie tak od razu, że ten, ale po prostu wiecie, że już jest koniec odcinka. Trrr. O, mamy skrzyneczkę z... Czekajcie, bo tutaj jest strasznie dużo. Nie jestem w stanie tego wszystkiego zebrać. Sześć. Weź. Wybierz. To z przyjemnością wezmę. Dobra, o strzelba. Co za osiągnięcie? Mniej. O, dobra. Fajne, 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 fajne. Nie powiem, że nie. Czemu ja to mam zablokowane? Kurde. Znowu. Dobra.
Myślę, że już ten jest git. Tak szczerze, cyborgiem mogliśmy by na spokojnie zrobić ten drugi tryb, ale to już zajęłoby zbyt dużo czasu po prostu. Zajęłoby zbyt dużo czasu. Czekajcie, chwilę, muszę coś sprawdzić. Nie, dobra. Ja tak sobie będę sprawdzał. Um, nie, nie mogę. Jestem strasznie spięty, taki wiecie, taki... Takie... Że taki bez energii dzisiaj jakiś taki. Ale oczywiście energię to mam, żeby do was gadać. Spokojnie, mam do tego energię. Ale tak ogólnie to w ogóle nie mam energii jakby ten, że chcę coś porobić. Dzisiaj mam taki luźny dzionek. Luźny dzionek. Dobra. Luźny dzionek, ale Endor też musi nagrywać. Moje youtuber ma... YouTuber. Ja powiedziałem youtuber. YouTuber ma swoje wady i zalety. Wada jest taka, że muszę nagrać dla was odcinki. To było trochę takie chamskie, przepraszam, ale to jest trochę jakby, no wiecie, no czasami jak komuś się nie chce po prostu, jakby ja mogę dla was nawet, ja mogę dla was ciągle robić odcinki, naprawdę. Dla mnie to nie jest żaden problem, ale niektórym zaletą jest po prostu ruszyć, ruszyć się do tego komputera, ten, nagrać filmik, zmontować go i wrzucić, a potem, a potem widownia się cieszy. Ale no niektórzy niestety po prostu, yy, w sensie tego ten, tego po prostu nie chce im się tego niestety robić. Ogólnie. Dobra. Yy, czekajcie chwilę. Muszę znowu coś ten, bo coś mi się dzieje, więc dajcie mi chwilę. Dobra, wybraliśmy sobie to. Obrażenie, dobra. No i znowu mi się laguje. Ja nie wiem, o co z tym chodzi. <gasps> Świeże mięso normalnie steka mamy. <laughs> Normalnie widzowie stek, czaicie, to mamy podwójnego robota. O mój Boże, mamy podwójnego robota. I mamy to epickie, nice. Mamy trzeciego robota.
Nie, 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 no, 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 już, nie. Ju, nie, tak, nie, ta gra mi, nie, ta gra mi robi specjalnie, naprawdę. Ja bym miał większość teraz epickie. Mamy trzy bobociksy. Ile babydzi, babydzi, robociksy, robociksy, chipsy. Robo, robo, robociki, chipsy. Robociki. Robociki. Ciki, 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 triki, triki, triki z Ameryki. W ogóle... Prosiłem o łapkę w górę? Chyba nie. No to jeżeli chcecie, możecie zostawić. Pamiętajcie, zapamiętajcie to u mnie. Brotato, nie, skreślamy. U mnie tak, jak ktoś napisze w komentarzu, to po prostu o, wkurzę się. Mówimy ziemniak, ok? Ziemnia, ziemniak. Spoko. Mam nadzieję, że ten, że to jest fajna umowa, ale no tak, no jak mówię. A co propos tym po pierwsze odcinkiem Hollow Knighta? To on... Ej, Fortnite, baby G, baby G. Nie chcemy tego. Mamy dosłownie zero pancerza, więc to... Ja, ja tego nie chcę. I Fortnite, baby G, baby G. Nie, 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 po, nie, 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 nie. Połącz. Dziękuję. Musiałem to mieć, przepraszam, ale to byłoby dla mnie cenne. Teraz sobie tak po prostu klikam w myszkę. Co to jest? Ty, bo to... No i widzowie... Ej, mamy W C Enga. To sobie przetestujemy w następnym odcinku, który nie wiem kiedy będzie. Może jutro, jeżeli mi się uda to zrobić. No i widzowie, za długo to się nie nauczyliśmy. Dobra. Ogólnie dziękuję wam
za oglądanie tego dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, a subskrypcję, a także napiszcie jakiś miły komentarz.
Ogólnie mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek z Brotato.
Trzymajcie się, elo!